Kilka dni temu pojawiła się oficjalna informacja na temat wyników egzaminów zawodowych w ramach sesji Zima dwa tysiące dwadzieścia cztery, które odbyły się w styczniu w Zespole Szkół Ekonomiczno-Hotelarskich. Zarówno w klasie technik organizacji turystyki, jak i technik reklamy zdawalność wyniosła sto procent. Z tej okazji dziś starosta kołobrzeski Tomasz Tamborski wraz z wicedyrektor do spraw kształcenia zawodowego Małgorzatą Wietrzycką składali im serdeczne gratulacje.
Bardzo serdecznie Wam gratuluję. I jeszcze jeden egzamin, który będzie kończył Wasz pobyt w tej szkole, czyli egzaminy maturalne. I pewnie tutaj na tej sali również się za jakiś czas w maju spotkacie, więc trzymam również kciuki za, za ten sukces tym, którzy zdali, a w większości Was zdała to w stu procentach. Drobne pomyłki wśród ekonomistów spowodowały to, że tam parę osób jeszcze będzie musiało ten egzamin poprawić, ale to mam nadzieję, że tylko dwie, więc słuchajcie, zupełnie błąd statystyczny, że tak powiem, się zdarzył.
Na kierunku technik organizacji turystyki do egzaminu przystąpiły trzydzieści dwie osoby. Wszystkie zdały zarówno część pisemną i praktyczną. W klasie technik reklamy do egzaminu przystąpiło dwudziestu czterech uczniów i wszyscy zdali egzamin zawodowy. W sesji egzaminacyjnej w ekonomii przeprowadzono łącznie sześć egzaminów. Poza wymienionymi kierunkami przeprowadzono egzaminy dla technik żywienia i usług gastronomicznych, technik informatyk, technik hotelarstwa oraz technik ekonomista, w których zdawalność oscylowała na poziomie dziewięćdziesiąt sześć do dziewięćdziesięciu ośmiu procent.